Witam Was ponownie, z tej strony Okus. Chcę Wam teraz zamieścić taką, taką jedną bitwę, którą przeprowadziłem razem z NeVu. E, troszeczkę w innej formie, bo w ostatnim filmie go oberwałem, że za dużo cenzury zrobiłem, bo ponoć klnę jak szewc <laughs> podczas filmików, więc zobaczycie normalne sceny z gry, e, no bez cenzury, tak, normalne, z dźwiękami, z naszym czatem głosowym podczas. I to będzie dominacja. Wzięliśmy sobie same awionetki, same rezerwy. Po prostu trzy, trzy samoloty niemieckie a i same rezerwy. Zobaczcie, co nam z tego wyszło. Zapraszam.
O, Żukowski, uuu.
Czemu zawracasz?
Bo lecę pierwszy, a nie chcę tego.
A.
Na tej wysokości jestem sam.
Nadal jesteś pierwszy. <laughs> Dobra, F dwa A. Łag, o kurwa.
Lecę na tego K I.
Mhm, dobra.
Jak nie ucieknie. Pikuję.
Ten życie pewnie zanura. Ja tam widzę łaga, mam ochotę się mu podpiąć do dupy.
A jak ktoś mnie w dupę ładuje.
O, widzę, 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 dobra. Biorę go.
Czajka. Ja. O Jezus, co tu mi napierdala tak? Łak. Za dużo ich.
Trzech cię goni.
Ta. Widziałem. Czajka, Ishak, dziękuję.
Tak, zostań.
Mik, kurwa. No to jest przesada.
Skąd się tu wziął?
No. No, to jakaś masakra jest. Mik to już jest drugi poziom.
Ramer.
Na chwilkę zatrzymałem. Słuchajcie, zapamiętajcie sobie ten myśliwiec, na który teraz lecę, tego Buffalo. Puszczam dalej.
Aj. Dupa. Czyli nie ma sensu brać samych rezerw, to nic już nie zmieni.
Mhm. Niestety tak.
No ale warto było spróbować, nawet śmiesznie.
No, to prawda.
Ostatni samolot.
Koleś tu wycina iszakiem. Typ dwadzieścia cztery, czyli to jest ten najwyższy z pierwszego poziomu. No, pamiętacie tego Buffalo, co mieliście zwrócić na niego uwagę? Tak, tak, właśnie. Właśnie się rozpierdzielił. Dzięki niemu mam serię razy trzy. No i ostateczny cios w tym meczu, bo to ostatni, e, ostatni cios, tak, ostatnie zastrzelenie. Także dzięki Buffalo i puszczam dalej. To się nie dziwię. Best Squad. <laughs> No.
Co?
Best Squad mamy.
O Jezu, za takie nic?
No.
<laughs> To źle świadczy o naszej drużynie.
Dokładnie.
O, dwa razy wybawca myśliwców, tylko że ja nikogo nie zastrzeliłem chyba.
Złoty krzyż niemiecki mam, o.
No. Ja miałem coś tam e, z Rosjanami, jakiś medal. Dobra, trzeba wziąć jakieś inne maszyny też.
I to jest koniec tego filmu. No i co? Kląłem bardzo? Nie kląłem. Ha! No dobra, macie mnie. Wiedziałem, że się nagrywa, to się powstrzymywałem. No, czasami to potrafię takie wiązane puścić, że no, monitor mi się aż tam... Zakłócenia są na monitorze. No nic nieważne. Może kiedyś zamieszczę coś takiego. Pozdrawiam was serdecznie. Jak coś, to oczywiście like, sub, komentarz bardzo mile widziany. Trzymajcie się jeszcze raz. Na razie, hej.